Moi drodzy uczniowie, dzisiaj wreszcie omówimy sobie pierwszych 6 rozdziałów tomu drugiego Lalki. Wcześniejsze rozdziały znajdziecie na moim kanale. Przypomnę tylko, że tom pierwszy kończy się na tym, że Wokulski słyszy rozmowę ukochanej Belci ze Starskim i rozumie, że tych dwoje flirtuje. Rozumie też, że dla Izabeli jest tylko zwykłym pracownikiem, nikim więcej. Wcześniej planował Izabeli i jej ojcu sfinansować podróż do Paryża, w którą mieli się udać wspólnie. Teraz jednak czuje ogromny żal, złość i natychmiast decyduje się na samotną podróż. Nikomu nic nie mówi, pakuje się i wyjeżdża. Kieruje nim przede wszystkim złość na Izabelę. Przy okazji jednak decyduje się na zrobienie interesu z Suzinem. Ten od dawna mu go obiecywał, więc nadarza się ku temu sposobność, Wokulski z niej skorzysta. W pociągu Wokulski jest jakby nieobecny duchem. Jego stan można nazwać melancholią, obojętnością czy zniechęceniem. Na miejscu spotyka Suzina i ten od razu informuje go, że na biznesie z nim zarobi około 50 tysięcy rubli, a może i więcej. To też nie robi na Wokulskim wrażenia. Nie ma to dla niego najmniejszego znaczenia. Pyta go jednak, co też będzie musiał robić, żeby te pieniądze zarobić. Suzin wyjaśnia mu, że potrzebuje tłumacza podczas rozmów biznesowych i do tego Wokulski świetnie się nada. Wokulski udaje się do Grand Hotelu na odpoczynek, jednak wszystko go niepokoi. Niepokoi go nawet widok lustra w szafie. Ma wrażenie, że ktoś go ciągle obserwuje, choć wie, że jest to odbicie. Opuszcza hotel i powoli zwiedza Paryż. Zachwyca się miastem i dziwi się jego ogromem. Gdy wraca, czeka na niego grupa interesantów. Wprowadza ich po kolei pracownik Suzina. Pierwszy pojawia się pułkownik, który oferuje Wokulskiemu, że będzie jego przewodnikiem po Paryżu. Następnie pojawia się wytwórca broni, ale Wokulski odsyła go z kwitkiem. Kolejną osobą jest sprzedawca orderów i dyplomów, zdziwiony, że Wokulski nic takiego nie chce kupić. I na koniec jeszcze baronowa, kobieta, która handluje tajemnicami. Oczywiście wszyscy ci ludzie liczą na to, że będą mogli uszczknąć coś z majątku Wokulskiego. Baronowa, o której wspomniałam, jeszcze nam się pojawi w tej opowieści. Sam lokaj Suzina jest bardzo interesującą postacią, jest niezwykle wszechstronnie wykształcony. Wokulski nie rozumie tego, jak ktoś o tak szerokich horyzontach może być tylko służącym. Ten wypowiada dwie bardzo interesujące kwestie. Obydwie dotyczą ludzi. Pierwsze, co mówi tak: dla mnie istnieją tylko 4 narodowości bez względu na języki. Pierwsza, ci, o których wiem, skąd biorą pieniądze i na co je wydają. Druga, ci, o których wiem, skąd biorą, ale nie wiem, na co wydają. Trzecia, mają znane wydatki, choć nieznane dochody. I czwarta, ci, których nie znam ani źródła dochodów, ani wydatków. I tych ostatnich właśnie należy się lękać najbardziej. Gdy się nad tym zastanowicie, wcale nie jest to takie głupie. Druga mądrość, którą wypowiada, dotyczy pozycji człowieka na świecie. Mówi tak: świat podobny jest do amatorskiego teatru, więc nieprzyzwoicie jest pchać się w nim do ról pierwszych, a odrzucać podrzędne. Wreszcie każda rola jest dobra, byle grać ją z artyzmem i nie brać jej zbyt poważnie. Czyli nie ma gorszych i lepszych zawodów, gorszych i lepszych miejsc.
Ważne, by każde z nich traktować z odpowiednim szacunkiem. Być dumnym z tego, kim się jest. Wokulskiemu obydwa te teksty zapadają w pamięć. Od tej pory Wokulski wieczorami pomaga Suzinowi prowadzić biznes, natomiast cały wolny czas spędza na włóczeniu się po Paryżu. Ale jest to włóczenie się metodyczne, zgodnie z alfabetem. Odhacza miejsca, które odwiedził, wszystkie zabytki, teatry, opery. Bada to miasto, jakby było żywym organizmem. Podczas tych spacerów wielokrotnie wydaje mu się, że widzi Izabelę. Musi niestety ratować się alkoholem, by choć trochę o niej zapomnieć. Niezwykle ważne są jego spostrzeżenia dotyczące Paryża. Zobaczcie, zauważa, że ludzie w Paryżu bardzo pragną kontaktu z drugim człowiekiem. Stąd ten ogrom kawiarni, ciągłych rozmów, bieganiny, gwaru. Zauważa też, że budowniczy, którzy tworzyli budowlę, na pierwszym miejscu stawiali ich użyteczność. Dopiero później piękno i jeszcze ważną czystość. Dzięki temu mogły przetrwać tak długo. Widzi, że Paryż, choć ma tak bardzo bogatą, długą historię, jest budowany w sposób bardzo uporządkowany. Przygląda się temu miastu, tak jak powiedziałam, jak organizmowi, bada je, zauważa, że każdy element, każda dzielnica jest ważna i wpływa na działanie kolejnej. Nie ma dzielnic mniej ważnych. Rozumie też, że Paryż daje szansę rozwoju. Zastanawia się nad tym, co by było, gdyby on mógł się tutaj urodzić. Może jego losy potoczyłyby się inaczej. Stwierdza w końcu, że zostanie w Paryżu, zwłaszcza że na jego tle Warszawa niestety nie jawi się zbyt kolorowo. Tu mamy wielkie budynki, pięciopiętrowe kamienice, w Warszawie zaledwie kilka trzypiętrowych i tak dalej, i tak dalej. Któregoś dnia pojawia się u niego nowy interesant, ciekawy jegomość. Jest to profesor Geist, który sam o sobie mówi, że jest szalonym naukowcem. Jest to człowiek, którego dorobek podważają znakomici naukowcy, ponieważ jego teorie niestety odbiegają od aktualnego stanu wiedzy w świecie. Widzi w Wokulskim bratnią duszę. Co więcej, mówi, że zauważył, że gdy Wokulski leciał balonem, miał ochotę na popełnienie samobójstwa. A mówi, że tylko wartościowy człowiek, który widzi niedogodności tego świata, któremu na tym świecie jest zbyt ciasno, może o czymś takim pomyśleć. Potrzebny mu jest drugi wariat, który będzie gotowy zaryzykować życie i majątek, by zainwestować w naukę. Po co przyszedł do Wokulskiego? Po pieniądze. Badania wymagają dużego nakładu finansowego. Mówi też o tym, że choć ludzi jest tak bardzo dużo na świecie, to tak naprawdę w niewielu można znaleźć takiego prawdziwego człowieka i właśnie w Wokulskim go dostrzegł. Oczywiście Wokulski wie, że może być to forma manipulacji, że mówi mu to, co ten chciałby usłyszeć, ponieważ przyszedł tutaj interesownie, ale po chwili traci wątpliwości, gdy profesor pokazuje mu próbki dziwnych metali. Ich właściwości są zupełnie niecodzienne, Ponieważ Wokulski interesował się naukami przyrodniczymi, zdaje sobie sprawę z tego, że ma przed sobą coś absolutnie niezwykłego. Profesor zaciekawia go tym bardziej, że mówi mu, że jego celem tak naprawdę jest uzyskanie metalu lżejszego od powietrza. Nie wiem, czy pamiętacie, ale marzeniem Wokulskiego było stworzenie maszyny latającej, a z takim metalem byłoby to możliwe. Entuzjazm Wokulskiego, który na odchodnym dał profesorowi 300 funtów, gasi jednak jego służący. Mówi, że w tym samym hotelu, w którym Wokulski mieszka, sztuki swoje wystawia magik Palmieri i zabiera go na jego występ. Okazuje się, że hipnotyzer jest w stanie sprawić, że człowiek uwierzy, że łopatka do węgla jest miłością jego życia i będzie gotowy zrobić dla niej wszystko. Gdy Wokulski widzi to na własne oczy, dociera do niego, że być może został zaczarowany, zahipnotyzowany przez profesora Geista i co gorsza, być może też przez Izabelę. Gdy nadarza się taka okazja, idzie do tego magika dopytać go o szczegóły. Palmieri sprawdza dokładnie Wokulskiego, powiedzmy poddaje go badaniu i stwierdza, że Wokulski nie nadaje się na medium. Żeby go zahipnotyzować, potrzeba by wielu miesięcy. Dlatego znowu w Wokulskim wraca zaufanie do Geista, do Izabeli może niekoniecznie, ale na razie magik go trochę uspokaja. Wokulski wciąż jest niespokojny. Zdaje sobie sprawę, że ma przed sobą dwie możliwości. Może iść za rozumem, za rozsądkiem i zostać u Geista na badaniach, spełnić swoje marzenia z młodości, zrobić coś dobrego dla świata, a może też pójść za sercem, wrócić do Izabeli, żebrać o jej miłość i ukorzyć się. W tym czasie dostaje też list od Rzeckiego. On oczywiście na bieżąco informuje go o sprawach sklepu. Tym razem Rzecki mówi o lokatorkach, a właściwie o pani Stawskiej, która od dłuższego czasu nie ma informacji o swoim zaginionym mężu i właściwie żyje w takim zawieszeniu. Nie wie, czy jest wdową, czy mężatką, nie może ułożyć sobie życia. Rzecki, ponieważ liczy na to, że Wokulski kiedyś zakręci się przy pani Stawskiej, prosi go o to, by zdobył jakieś informacje na temat zaginionego. Wokulski przypomina sobie o kobiecie, która odwiedziła go pierwszego dnia, o baronowej handlującej ploteczkami, tajemnicami. Udaje się do niej, wpłaca jej ogromne pieniądze za informacje. Ona podejmuje się tego wyzwania i będzie szukać danych na temat zaginionego. Wokulski jest zadowolony, ponieważ z jednej strony spełnił życzenie Rzeckiego, z drugiej strony nie będzie miał wroga w baronowej, którą za pierwszym razem wyprosił. Tymczasem profesor Suzin wyjeżdża już z Paryża, Wokulski zostaje sam. Niepokoi się tym, że profesor Geist tak długo do niego nie przybywa i sam idzie pod wskazany przez niego adres. Widzi tam ruderę, dom, który robi na nim piorunujące wrażenie. Wiele wybitych szyb, wszystko zniszczone, w jednym miejscu laboratorium i miejsce do spania, doświadczenia niezabezpieczone.
Profesor oczywiście komentuje, że przecież mówił, że u niego łatwo stracić życie, ale badania ceni sobie wyżej niż cokolwiek innego. Geist informuje go, że już nie potrzebuje jego pieniędzy, ponieważ udało mu się sprzedać wcześniejszy wynalazek i dzięki temu jest zabezpieczony na kilka lat. Wokulski mówi, że chciałby u niego pracować, jednak profesor odpowiada, że najpierw musi uporządkować swoje sprawy, że na doświadczenie, na eksperymenty przyjdzie jeszcze czas. Profesor Geist doskonale wie, że ta myśl samobójcza, która pojawiła się w Wokulskim, pojawiła się z powodu kobiety. By Wokulski nie zapomniał o tym, co zobaczył, daje mu na pamiątkę kawałek metalu lżejszego od wody. Wokulski oprawia go w taki złoty medalik i traktuje jako relikwię. Jest to dla niego niezwykle cenne, ponieważ jest symbolem możliwości człowieka, rozwoju. Od tej pory Wokulski jest jakby w gorączce, nie wie, co ma robić, wracać do Izabeli, zostać u Geista. Pisze list do Rzeckiego, w którym informuje go o tym, że pozostanie, drze go, zaczyna robić coś odwrotnego i z tego wyrywa go list, który przysyła mu sam Rzecki, a Rzecki w swoim liście załącza list od prezesowej Zasławskiej. Prezesowa Zasławska to ta, która kochała kiedyś stryja Wokulskiego i która ma do niego wiele sympatii. Prezesowa w swoim liście wspomina o tym, że rozmawiała z Izabelą i ta poskarżyła się na to, że Wokulski sprawił jej jakąś przykrość i tak naprawdę oczekuje przeprosin. Gdy Wokulski czyta te słowa, od razu każe sobie zamówić bilet do Warszawy i podejmuje decyzję o powrocie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o jego twarde postanowienia dotyczące tego, że powinien o Izabeli zapomnieć. Wraca do Warszawy i tu czeka na niego kolejny list od prezesowej, która zaprasza go do siebie na dłuższy odpoczynek. Wokulski zauważa, że ludzie w Warszawie patrzą na niego inaczej, bardziej przychylnym okiem. Przegląda księgi rachunkowe sklepu i orientuje się, że ostatnie miesiące to pasmo sukcesów. Wszystko mu się udaje i dlatego też ludzie postrzegają go jako takiego człowieka sukcesu. Mężczyzna decyduje się na wyjazd do prezesowej, liczy na to, że spotka tam Izabelę, liczy na to też, że się z nią może rozmówi. W pociągu spotyka barona Dalskiego, to dawny podstarzały adorator Izabeli. Baron Dalski próbuje z Wokulskim nawiązać rozmowę i Wokulski jest przekonany, że wreszcie Dalski Izabeli się oświadczył. Robi mu się gorąco źle, gdy Dalski pokazuje klejnoty, które kupił dla swojej narzeczonej. Wreszcie Wokulski ma śmiałość zapytać go, kim ta narzeczona jest. Okazuje się, że nie jest to Izabela, jest to młodziutka dziewczyna Ewelina Janocka, w której baron jest zakochany do szaleństwa. Wokulski oddycha z ulgą i od tej pory może spokojnie słuchać tej miłosnej historii. Baron opowiada mu o tym, że wystawił nawet na próbę uczucia Eweliny, ponieważ zażądał zapisania intercyzy, która mówiła o tym, że jeżeli dojdzie do rozstania, to kobieta dostanie 50 tysięcy rubli. Na te słowa Ewelina popłakała się i uznała, że nigdy by się na coś takiego nie zgodziła, to znaczy, że nie połakomiła się na pieniądze. Jest tutaj szansa na prawdziwą miłość, w którą oczywiście baron wierzy. Z tego też powodu baron od razu zapisał jej cały swój majątek na wypadek śmierci. Wokulski myśli o przewrotności miłości i po cichu marzy o tym, że jego sprawa zakończy się równie optymistycznie. Dojeżdżają na miejsce, ale muszą jeszcze poczekać na konie, które zawiozą je do pałacu. W tym czasie baron opowiada Wokulskiemu, co też dzieje się u prezesowej, że tam ciągle pojawiają się nowi goście, liczne towarzystwo. Mówi, że jest tam m.in. wdowa Wąsowska, jest też Starski, Ewelina, a czasem przybywają także Łęccy. Już pierwszego dnia pobytu Wokulski wyrabia sobie zdanie na temat bawiącej się tam arystokracji. To lekkoduchy, ludzie marnotrawiący pieniądze, właściwie bezużyteczni dla społeczeństwa. Przygląda się także relacjom między nimi. Widzi przede wszystkim ślepą miłość barona do Eweliny i jej niechęć do niego. Niechęć, może smutek. Zauważa też, że Ewelina robi maślane oczy do Kazimierza Starskiego, tego, którego on oczywiście nie lubi z wiadomych względów. Widzi w nim konkurenta o względy Izabeli. Widzi, że Kazimierz Starski bałamuci Ewelinę i zastanawia się, czy każdy zakochany jest tak ślepy jak baron. Dowiaduje się później, że niebotycznie bogata wdowa Kazimiera Wąsowska kiedyś romansowała ze Starskim, ale teraz właściwie między nimi dochodzi ciągle tylko do konfliktów. O samym Starskim Wokulski dowiaduje się, że to typ pasożyta, który poluje na młode mężatki, na ich majątki, a obecnie liczy na duży spadek po prezesowej, która wcale nie ma ochoty mu go zapisać. Starski głośno dzieli się swoimi przemyśleniami dotyczącymi małżeństwa. Mówi, że liczy się tylko małżeństwo z rozsądku, nie z miłości, że tylko takie mają szansę przetrwać, ale prezesowa, która przeżyła swój zawód miłosny w młodości, protestuje. Również Wokulski mówi, że i on musiał kiedyś ożenić się z niekochaną osobą, zrobił to, żeby przeżyć, żeby mieć za co żyć i że nikomu tego nie życzy, że to jest najgorsze, co może spotkać człowieka. Widzi jednak, że tymi słowami Starski zachęca Ewelinę do tego, by wyszła za mąż za barona. Dzięki temu zapewni sobie byt. Wokulski też przygląda się Ochockiemu, który spędza tutaj wakacje. Widzi, że wdowa i on ciągle sobie dogryzają, ale tutaj nic groźnego się nie dzieje. Wokulski wciąż Ochockiego podziwia za to, że jest tak oddany nauce. Zresztą wielokrotnie, gdy Wokulski myśli o profesorze Geistie, o tym, co pokazał mu w laboratorium, myśli też o Ochockim, że to on powinien tam pracować, on powinien dźwignąć tę naukę, że to pchnie świat ku rozwojowi. Na tle tych wszystkich ludzi dziwi sama prezesowa Zasławska. To kobieta, która zarządza swoim majątkiem w bardzo nowoczesny sposób. Dba nie tylko o ludzi, ale także o zwierzęta. Dba o swoich parobków, którzy nie żyją w czworakach, tylko w godnych warunkach. Dba o ich dzieci, o starców, dla których jest wybudowany przytułek. Radzi się nawet Wokulskiego w sprawie budowy nowej cukrowni. To wszystko to właśnie praca u podstaw. Jest prawdziwą, zaangażowaną gospodynią, człowiekiem pracowitym, ceniącym też drugiego człowieka. Te jej cechy mogą nam troszeczkę kojarzyć się z sędzią Soplicą, który też był doskonałym gospodarzem. W tym rozdziale obserwujemy jeszcze Kazimierę Wąsowską, czyli tę bogatą wdowę, która zabiera Wokulskiego na przejażdżkę konną.
Można powiedzieć, że to kobieta, która ma taki silny charakter, ona dysponuje innymi, zarządza nimi. Tutaj Wokulski niewiele ma do powiedzenia. Widać podczas całej przejażdżki, że Wąsowska chce Wokulskiemu zaimponować. W pewnym momencie nawet zatrzymuje się, prosi go, aby poprawił jej mocowanie u siodła. Wokulski orientuje się, że nic złego tam się nie zadziała. Ona wtedy dotyka jego twarzy swoją nogą, czyli go kokietuje. Ten jednak nie chce tego zauważyć. Gdy ona pyta, czy pocałował ją w nogę, on po prostu mówi, że nie. Ona liczy na romans, on to odrzuca. Później toczy się między nimi rozmowa o relacjach damsko-męskich. Wąsowska myśli, że Wokulski jest nudziarzem, pedantem, który ma zaplanowaną każdą chwilę w ciągu dnia. Mówi o tym, że sama traktuje mężczyzn jak zabawki, jak trofea. Ma ich na pęczki. Gdy nudzą ją jedni, zmienia na innych. Szuka przy tym kogoś wyjątkowego i liczyła, że Wokulski będzie tym wyjątkowym. Wokulski odrzuca jej zaloty, ale mówi też jej, że ma taki dziwny sposób myślenia, bo z jednej strony chciałaby znaleźć kogoś wyjątkowego, ale ten ktoś wyjątkowy na pewno nie chciałby być jednym z tych zdobytych, bo to sprawiłoby, że przestałby być wyjątkowy. Wąsowska prowadzi z Wokulskim dość zabawny dialog. Mówi, to miłość wieku pary i elektryczności. A tak, nawet przypomina kolej żelazną. Leci jak burza i sypie iskry? Nie, jeździ prędko i bierze pasażerów ilu się da. No, Wąsowska czuje się lekko obrażona. Wykrzykuje Wokulskiemu, że tak naprawdę kobiety zachowują się tak przez mężczyzn i przez to, jak zostają wychowane. Wokulski jest wdzięczny jej za tę rozmowę, a gdy wracają do pałacu prezesowej, zauważa nowe konie przed bramą i wie już, że prawdopodobnie przybyła Izabela. W kolejnym rozdziale dowiadujemy się, dlaczego właściwie Wąsowska zabrała Wokulskiego na tę przejażdżkę. Nie było to przypadkowe. Dowiedziała się, że tego dnia do pałacyku prezesowej ma przyjechać Izabela Łęcka. Wiedziała też o słabości Wokulskiego do kobiety i chciała go od niej odciągnąć. Wąsowska jest dość próżną kobietą, która uważa, że uwielbienie wszystkich mężczyzn powinno być skierowane właśnie ku niej. My tymczasem poznajemy przyczyny przyjazdu Izabeli do prezesowej. Otóż hrabina Karolowa, czyli jej ciotka, razem z nią dowiadują się, że Starski niestety nie dostanie spadku po prezesowej, a to znaczy, że jest tak zwanym gołodupcem. Dlatego też Izabela wie, że musi zrezygnować z niego jako dobrej partii i musi rozważyć Wokulskiego jako ewentualnego przyszłego męża. Hrabina przestrzega ją przed konsekwencjami, jednak popycha ją w tym kierunku. Przypomina, że Wokulski jest zwykłym kupcem i niestety musi pracować, a praca to zło. Izabela jedzie więc do pałacyku i spodziewa się warującego tam, oczekującego ją Wokulskiego. Planuje, że potraktuje go z góry, z pełną pogardą. Jakże jest zdziwiona, że go tam wcale nie ma, że jeszcze ośmielił się pojechać z Wąsowską na przejażdżkę. Wszyscy obecni w pałacu od progu zaczynają wychwalać Wokulskiego, że jest wspaniały, że nawet Wąsowska próbuje go uwieść, a nie uwodzi byle kogo, że jest wyjątkowym człowiekiem.
To powoli gdzieś tam kiełkuje w Izabeli i może odrobinę przychylniej zaczyna na niego patrzeć. Rozmawia z nią także prezesowa, która ma słabość do Wokulskiego i mówi, że kobieta, z którą ten człowiek się ożeni, będzie naprawdę wielką szczęściarą. Mówi też o tym, że Wokulski tak naprawdę jest szlachcicem, równym Łęckim czy Starskim. Dla prezesowej różnice między warstwami społecznymi powinny zaniknąć. Od tego dnia Wokulski całkiem dużo czasu spędza z Izabelą. Bardzo dużo rozmawiają, wyjawia między innymi, co sądzi o arystokratach, o tym, że są bezużyteczni, nie nadają się do niczego i świat nie ma z nich żadnego pożytku. Izabela się bardzo emocjonuje, mówi, że tak naprawdę to właśnie arystokracja buduje świat, to arystokracja stanowi wzór dla niższych warstw społecznych, to dzięki niej świat się rozwija. Według niej to dzięki arystokracji Paryż, który tak Wokulski podziwia, właśnie powstał. Wokulski próbuje wytłumaczyć jej, że nic nie powstałoby bez pracy zwykłych ludzi, którzy tworzą świat własnymi rękami. Jednak to do niej nie trafia. Oczywiście w całej tej rozmowie Wokulski nie krytykuje Izabeli. Dla niego kobiety to takie ołtarze, świątynie, bóstwa, coś ponad ludźmi. Także wobec nich nie ma szczególnych wymagań. Gdy obserwuje emocje Izabeli i to, jak szczerze się wypowiada, kocha ją jeszcze bardziej, jeżeli to w ogóle możliwe. Wieczorem tego dnia o Izabelę zagaduje go Julian Ochocki, który pyta, czy Izabela broniła arystokracji, wręcz przytacza słowa, których mogła użyć. I Wokulski jest zdziwiony, oburzony, że Izabela wypowiadała kwestie, których się wyuczyła, że te emocje to była po prostu gra aktorska. Po chwili jednak zastanawia się, czy po prostu Julian Ochocki nie chce go poróżnić z Izabelą, bo sam chciałby się z nią ożenić. Tak jest mu wygodniej myśleć i tego się trzyma. Z kolei przychodzi do niego baron Dalski, który po raz kolejny wychwala swoją narzeczoną. Wokulski jednak przypomina sobie, że tego dnia był świadkiem schadzki Starskiego i Eweliny. Nie mówi o tym baronowi, myśli sobie jednak, jak bardzo człowiek zakochany jest człowiekiem zaślepionym. Postanawia jednak nie wtrącać się do tego. Kolejnego dnia goście baronowej jadą na grzyby. Tutaj Wokulski w bryczce obserwuje zażyłość pomiędzy Izabelą i Julianem Ochockim. Bardzo go to drażni. Na szczęście trafia się temat lotu balonem i tu Wokulski może się wypowiedzieć, ponieważ sam doświadczył tego w Paryżu, a Julian Ochocki nigdy tego nie przeżył. Ochocki jest zaintrygowany, zainteresowany i zaczyna przeżywać to, że sam zmarnotrawił wiele miesięcy, zamiast pracować i rozwijać się w czasie, gdy inni latają balonem. Psuje mu to humor, dzięki czemu Wokulski może to grzybobranie spędzić z Izabelą. Ta wyjawia mu, że bardzo kocha las, ale tylko wtedy, gdy obecni są w nim ludzie.
W bardzo poetycki sposób porównuje las do świątyni, do kościoła, do jego wnętrza i Wokulski jest zachwycony tym, co ona mówi. Wyznaje w końcu, że podczas pobytu w Paryżu cały czas myślał o niej. Pyta, czy nie jest to jakby zbrodnia, czy nie jest to uchybienie jej osoby, czy miał prawo myśleć o niej i ona łaskawie odpowiada mu, że każdy człowiek ma prawo myśleć. Miłe, prawda? W Wokulskim jednak ta rozmowa rozbudza ogromną nadzieję. Widzi cień szansy na małżeństwo. Po chwili dodaje, że największym problemem dla niej jest to, że on jest kupcem, ale przecież kupcem się bywa, a nie jest i może po prostu przestać nim być. Wokulski chwyta się tej myśli. Po kilku dniach takich rozmów z Izabelą, bardzo romantycznych, wzywa go do siebie prezesowa i przypomina mu o tym, że obiecał jej zająć się kamieniem w Zasławiu koło ruin zamku i prosi go o to, by wyrył na nim wiersz Mickiewicza, który oczywiście Wokulski dobrze zna. To poezję romantyczną winił za swoje uniesienia, za miłość do Izabeli. Całym towarzystwem wybierają się do Zasławia. Podczas drogi wydaje mu się, że Izabela i Starski wymieniają ze sobą porozumiewawcze spojrzenia, flirtują, jednak próbuje pozbyć się tej myśli. Wokulski załatwia sprawy z proboszczem, taką zgodę na wyrycie czegoś w kamieniu. Proboszcz wysyła mu chłopaka do pomocy, Węgiełka, taką złotą rączkę. Węgiełek mówi o swoim doświadczeniu, mówi też o tym, że miał swój zakład stolarski, który niestety spłonął, przez co nie może już się tym zajmować, bo nie ma pieniędzy na jego odbudowę. Wokulski obiecuje mu, że jeżeli dobrze wykona swoją pracę, to zapewni mu zatrudnienie w Warszawie i na pewno się nim zaopiekuje. Myśli też o tym, że za swój roczny dochód mógłby utrzymać i 100 takich węgiełków, jednak woli swoje pieniądze złożyć u stóp Izabeli. W pewnym momencie dołącza do nich Izabela, czyli schodzi ze wzgórza, gdzie biesiaduje z pozostałym towarzystwem, idzie ku ruinom zamku i tam rozmawia z Węgiełkiem. Pyta go o czerwone kamienie w okolicy zamku i Węgiełek opowiada legendę z nimi związaną. Otóż według niej we wnętrzu góry śpi śpiąca królewna, która ma wbitą w głowę szpilkę, którą trzeba usunąć, by mogła się obudzić. Przejścia do niej strzegą stwory, które karmią się ludzkim strachem i ludźmi, którzy ten strach czują. Wejście do jamy otwiera się tylko kilka razy w roku. Pewnego razu, gdy przez otwór zobaczył śpiącą królewnę pewien kowal, zakochał się w niej bez pamięci. Przygotowywał się, by podczas kolejnego otwarcia jamy się tam dostać. Udał się do pewnej znachorki, która powiedziała mu, że jedynym sposobem na dostanie się tam jest pozbycie się strachu. Kowal powiedział, że strachu nigdy nie czuje, więc poszedł tam bez obaw. Wyruszył do królewny i rzeczywiście dotarł aż do niej. Stwory go nie tykały. Dopiero gdy zaczął wyciągać szpilkę z głowy królewny, ta zaczęła na niego krzyczeć I mieć pretensje, że zadał jej ból. I wtedy kowal wystraszył się nie na żarty. Gdy wyczuły to stwory, natychmiast go pożarły, a jego krew trysnęła właśnie na kamienie wokół zamku. Królewna, w połowie przebudzona, do tej pory płacze. Wokulski zauważa wzruszenie Izabeli, łzy w jej oczach i mówi w końcu: obudzisz się, moja królewno? Na co ona odpowiada: nie wiem, może. I czemu służy ta legenda i dlaczego jest ważna? Tak naprawdę to historia Izabeli i Wokulskiego w pigułce, a właściwie historia miłości Wokulskiego do niej. Jest ona, jej skarby, które ją zaślepiają, nie widzi prawdziwych wartości i jest on, kowal Wokulski. Cóż, w historii Izabeli Wokulskiego niestety też nie będzie happy endu. Niedługo po powrocie do pałacu prezesowej Izabela wyjeżdża. Wokulski zaczyna snuć się po miejscach, w których razem przebywali, idealizuje ją, jest coraz bardziej zakochany. Orientuje się, że umizgi Starskiego do Eweliny zostały zdemaskowane, stały się coraz bardziej widoczne, towarzystwo jest poddenerwowane. Rozmawia z nim o tym prezesowa, która mówi, że Ewelina, jak każda arystokratka, zachowuje się jak głupia, pusta lalka. Kobiety są gotowe wyjść za mąż dla pieniędzy i szukać pocieszenia w kochankach. Uważa, że to marnowanie życia. Wokulski zastanawia się jednak, czy tak naprawdę nie mówi ona o nim i o Izabeli. Zauważcie, że pojawia nam się tutaj tytułowa lalka. Rozmawia później chwilę z poirytowanym baronem i tłumaczy mu, że taka sytuacja wiąże się z tym, że nie ma równości między mężczyznami a kobietami. Póki kobiety będą musiały się sprzedawać, to niestety nie będzie można im ufać. To oczywiście myśl pozytywistyczna. Następna ważna rozmowa to rozmowa Wokulskiego z Wąsowską. Ta mówi, że rzeczywiście, gdy go poznała, miała ochotę go kokietować, ale gdy zrozumiała, jak bardzo kocha Izabelę, postanowiła odpuścić, bo żadna kobieta nie chciałaby być kolejną po tak wielkiej miłości. Mówił mu jednak, że Wokulski źle się zachowuje, zachowuje się jak średniowieczny trubadur, a mamy wiek XIX i kobiety oczekują czegoś zupełnie innego. Kobiety nie szukają dramatycznych kochanków, tylko przygód. Mówi, że Izabeli najpierw muszą znudzić się miłostki. Radzi mu, by nie działał pod wpływem emocji, tylko spokojnie czekał. Mówi też, że to, co może mu się wydawać, z pewnością jest gorsze od tego, co jest prawdą. Wokulski uznaje ją za szatana w ciele kobiety. Wokulski tego dnia postanawia wrócić do Warszawy. Przed odjazdem rozmawia jeszcze z Ochockim, który wyjawia mu, że kobiety są być może wspaniałe, jednak tak naprawdę tylko przeszkadzają w pracy. Włóczą się po laboratorium i niszczą jego eksperymenty. Uważa, że mężczyźni przy kobietach po prostu głupieją. Wokulski żegna się z prezesową, radzi jej, by nie stawiała cukrowni. W drodze do Warszawy zabiera jeszcze Węgiełka, któremu obiecał pracę. Gdy jest już w Zasławiu, czyta wyryty na kamieniu wiersz i oczywiście myśli o Izabeli. Ogarnia go rozpacz. W końcu Izabela dała mu nadzieję, więc musi się jej trzymać.